Tak, Minecraft. Brodeł, serio? Nie za stary na to jesteś? Powiem wam tak, że jeżeli jesteście za starzy na to, co lubicie, albo co sprawia wam przyjemność, co daje wam radość i relaks, to wtedy faktycznie się starzejecie i wtedy, gdy radości nie daje wam to, co lubicie, to już prosta droga do ziemi. Gdy gram w to, co wam dzisiaj pokażę i dołączam na przykład do kanału głosowego na Discordzie tej gry, nie Minecrafta, tylko tej konkretnej rzeczy, to słyszę taki mniej więcej głos jak ten.
No siema, gramy w Minecrafta?
Także ten. Jeżeli ktoś powie wam, że to gra dla dzieci, to tak, kiedyś była dla dzieci 10 lat temu. Dzisiaj ci ludzie, którzy kiedyś grali w Srycrafta, mają już swoje dzieci. To, co dzisiaj opowiem wam w formie 20 razy dlaczego, czyli takiej piguły informacji, nie jest oparte o stawianie klocka, tylko o walkę, crafting, o rozwijanie postaci, o przedmioty, o questy, o handel, albowiem powiadam wam, że Wynncraft to gra MMORPG bazowana na Minecrafcie, więc pewnie ktoś powie, napisze w komentarzach, pewnie nikt w to nie gra. Cóż, około 1600 osób online wieczorami oraz średnio 20-25 tysięcy osób online na Discordzie coś znaczy. Jednak by móc to przetestować, trzeba mieć oryginalną wersję, co dzisiaj po tylu latach powinno być chyba już powszechne w Minecrafcie, że każdy ma oryginała, albo mieć kupionego Minecrafta, albo Xbox Game Passa, bo tam też jest wersja Javowa dla nowych za chyba 4 zł. Na jedno i na drugie, na G2 są oferty zarówno na Strikecrafta, jak i na kody Xbox Game Pass. Linka macie tradycyjnie w opisie. Jednak co fajne, do Wynna nie potrzebujemy żadnych modów. Działa na wanilii, ściągamy jakąkolwiek wersję gry i po prostu gramy. Zaczynamy. 1. Dlaczego warto w ogóle to przetestować? Bo Wynncraft to jedna z największych rzeczy, jakie w ogóle oskryptowano i stworzono do Minecrafta. W tym roku w sumie będzie obchodzić swoje jakby dziesięciolecie, może nie od początku istnienia Wynncrafta, ale od zarania idei na to, by stworzyć w tej grze po prostu MMORPG. Dziesięciolecie nastąpi 30 kwietnia, ale 2023 roku. Od wydania w 2013 roku Wynn rozwinął się niesamowicie, posiada ogromny, wielowarstwowy świat z sekretami, dużą ilością skryptowanych questów, a nie na zasadzie przynieś, zabij, pozamiataj. Ma ogromną bazę itemów, rajdy, gildie, elementy PvP, ekonomię, crafting, bez durnego nacisku na znajomość, pierdyliarda mechanik. Wchodzimy do tej gry i powoli odkrywamy sobie grę swoim stylem rozgrywki. Film o historii Wynna zostawiam w prawym górnym rogu w systemie kart. 2. Dlaczego warto użyć jakby widocznego na ekranie, na materiale zestawu tekstur, bo nadaje on Wynncraftowi pewną formę świetnego, lekko średniowiecznego, magicznego klimatu. Z shaderami jest to jeszcze lepsze. Jeżeli ktoś z was chciałby tego użyć, zapraszam was na brodatego Discorda do grupy growej Wynncraft. Tam znajdziecie takie ukryte faku, czyli krok po kroku, jak takie coś osiągnąć. Jest to też zestaw tekstur lekko przeze mnie przerobiony, bo po prostu wspierał i poprawiał Wynncrafta w tej kwestii, więc samo wgranie sobie tekstur nazwanych Conquest nie da wam tutaj wiele, bo to się będzie gryźć z teksturami Wynncrafta. Ja zrobiłem miksa, to dostępne jest na Discordzie. Gra nabiera wtedy takiego przyjemnego, nieulizanego, a bardzo szczegółowego klimatu średniowiecznego MMORPG z elementami magii. Jeżeli ktoś z was też przerabia lub robi własne teksturpaki, zapraszam do jakiejś tam formy współpracy. 3. Dlaczego warto pograć chwilą każdą z klas postaci? W momencie robienia filmu mamy ich 5. Można odnieść wrażenie, że jest ich więcej, kiedy tworzycie postać, ale pozostałe opcje do wyboru w kreacji postaci to po prostu skiny za wspieranie autorów Wynncrafta. Łucznik to klasa o słabej obronie, ale to bardzo mobilna z umiejętnościami obszarowymi. Warrior to typowy tank, lekko wspierający drużynę i mający zdolności ofensywne. Mag to pół człowiek, pół wódka. Wspiera leczeniem, spowalnia przeciwników, ale potrafi też szybko się teleportować. Skrytobójca to typowy DPS-ik z niezłą obronką, ale jednak zasięgi jego umiejętności ataków są troszeczkę małe, ale potrafi na przykład znikać dla mobów i dla graczy. No i szaman, gość walczący wokół totemu, dającego mu różne efekty od leczenia po zadawanie obrażeń. 4. Dlaczego warto eksplorować świat Wynncrafta po prostu samemu, po swojemu? Świat Wynn jest podzielony na levele, ale nie oznacza to, że jest zablokowany, że jest ograniczony. Jedynym ograniczeniem jest tutaj jakby obowiązek na przykład zaliczenia questa do niektórych lokacji. Nie ma żadnego zalążkizmu albo tunelowatości, o tym są po prostu różne tutaj ruiny, wejdę sobie tam do tych ruin, o, tutaj będzie fajnie. No i w końcu okazuje się, że na końcu jest jakiś boss albo zagadka do zrobienia, by dorwać się do jakiejś skrzynki z lutem na końcu lokacji. Jeżeli moby są za mocne, wiemy, że musimy się cofnąć albo iść w innym kierunku, świat jest po prostu progresowy poziomowo. Odkrywamy też może jakieś lokacje sekretne, jakieś easter eggi. Warto eksplorować na własną rękę, niż szukać jakiegoś poradniczka. 5. Dlaczego lepiej na razie używać wersji 1.12.2 niż najnowszej do Minecrafta? Wynncraft chyba działa na każdej wersji gry, bez żadnych modów, ale jest legalny i zaakceptowany duży mod do Wynncrafta, który na razie działa w momencie publikacji filmu na 1.12.2. Najlepiej. Nazywa się Wynntils. Dodaje kolosalną ilość rzeczy, jak podświetlenia jakości przedmiotów, świetnie zrobioną książkę questów, minimapę z markerami, pierdyliard usprawnień. Dlatego lepiej w Wynna na razie grać na wersji 1.12.2, chociaż autorzy moda Wynntils pracują nad jego nową wersją na nowsze, po prostu bardziej aktualne wersje Minecrafta. 6. Dlaczego z przeciwników wypadają mi czasami jakieś tajemnicze skrzyneczki, takie jak ta? System przedmiotów, jakie zakładamy w Wynncraft, działa na zasadzie losowości, czyli w zależności gdzie zdobyliśmy jakąś skrzyneczkę, w niej znajduje się niezidentyfikowany item z puli, jaka występuje w danej części mapy. Taką skrzyneczkę zanosimy do identyfikatorów, takich NPC-ów, którzy są najczęściej w miastach i mamy ruletkę, co się tam trafi oraz jaki ten przedmiot będzie posiadał statystyki. A jeżeli nas stać, możemy też spróbować przerolować statystyki przedmiotu, żeby na przykład osiągnąć najlepsze role. 7. Dlaczego mam jakieś worki w ekwipunku, jeden na jakieś składniki, drugi na emeraldy? Co to jest? Woreczek na składniki zapełnia się przedmiotami do craftingu różnych jakości, jakie wypadają z potworów. Wszystkie potwory w Wynn mają różne przedmioty, które po prostu z nich wypadają, służą do craftu. O crafcie za chwilę. Z tego worka możemy wyjmować sobie te składniki i chować do banku, który uznamy za cenne, albo kliknięciem je sprzedawać za emeraldy. Drugi worek zdobędziemy w trakcie gry i pozwala nam na trzymanie w nim kasy. Emeraldy to waluta w Wynncraft, albo pojedyncze, albo w formie bloków, albo w formie butelki płynnych emeraldów. Te woreczki ułatwiają handel z NPC i zbieranie emeraldów w trakcie wyprawy, zamiast targania ich jak kiedyś całymi ilościami w ekwipunku. 8. Dlaczego są takie <clears throat> dziwne Miejsca wymagające poziomów drzewka, jakieś rybki, złoża jakichś surowców albo jakieś pola uprawne od jakiegoś poziomu. Co to jest? To elementy craftingu. By to wydobywać, potrzebujemy narzędzi. Na przykład wędki, mając ją możemy po prostu sobie łowić ryby, a sierpem możemy zdobywać na przykład ziarna. Łącząc to możemy robić jedzenie, które możemy ulepszyć składnikami, robiąc sobie żarcie dające różne bonusy. Ten crafting ma kilka kategorii, w tym również robienie przedmiotów zakładanych, jak bronie, zbroje i tak dalej. One, mając takie statystyki jak chcemy, niestety się psują powoli i musimy je naprawiać. Zwykłe przedmioty, jakie znajdujemy, się nie psują. 9. Dlaczego czasami otwieram skrzynkę na końcu podziemi albo lokację, ona sobie świeci różnymi refleksami, a tam kupa? Mimo to, że skrzynka ma wysoki tier, czyli niby jest dość rzadka, jest na końcu lokacji. Odpowiedzi na to są dwie. System działa mniej więcej tak, by nie dało się farmić tego samego miejsca w nieskończoność. Ilość i rzadkość itemów w skrzynkach z lootem zależy od dwóch rzeczy. Od tego, jak dawno taka skrzynka była przez kogoś otwarta oraz jak dawno my ją otworzyliśmy. Skrzynia z lootem na końcu lochu może się pojawić natychmiast po tym, jak ją otworzymy. Ale no właśnie, będzie pusta. Jeżeli wrócimy do niej po 20-30 minutach, będzie miała więcej przedmiotów. 10. Dlaczego niektórzy gracze mają jakieś, powiedzmy, takie dziwne, można powiedzieć, że rangi? Co one dają? Bazowo rozgrywka w Wynncraft jest darmowa, wymaga tylko oryginalnego konta Minecraft. Te rangi są wsparciem dla autorów gry do tworzenia kolejnego świetnego kontentu. Takie rangi są na stałe i dają nam różne skiny, codzienne skrzyneczki ze skinami do otwierania, opcje nazwania swojego peta, o których też za chwilę, czy podpisania skraftowanych przez siebie itemów. Te rangi nie są aż tak bardzo pay to win czy coś, ale są przyjemniejsze niż były kiedyś, gdy jednak postanowimy je kupić. 11. Dlaczego mimo, że staram się mieć coraz lepszy ekwipunek na swój poziom, dostaję wpierdol od potworów, nawet na swoim poziomie, bo przedmioty powiększają lub obniżają nam różne wytrzymałości, a potwory mają swoje odporności lub typy ataku podane u góry na pasku. Za pomocą proszków zdobywanych z potworów lub kupowanych od innych graczy możemy zmieniać lekko odporności lub obrażenia posiadanych przedmiotów oraz broni. Możliwe, że mob wali do ciebie na przykład z obrażeń od wody, a ty właśnie tę odporność na wodę masz bardzo mocno na minusie. 12. Dlaczego niektórzy gracze mają koniki? Bo mogą, <laughs> dlatego, bo mogą, dlatego mają. My też możemy mieć konika, nawet koniki bywają dość drogie, jeżeli są wysokiej klasy, rasowe i powiedzmy wysokiego poziomu. Dalej zdarzają się śmieszni ludkowie, którzy próbują naciągnąć nubków na konia, rozkładając sklep w lokacji, gdzie kończy się quest na pierwszego darmowego konika. Koniki mają różne tiery szybkości, jakości, skoku jakby swojego expa i można je nawet podobno rozmnażać, by uzyskiwać lepsze rasy. Ale to zabrzmiało trochę źle, dlatego wystarczy wykonać questa chyba na około 10-15 poziomie, żeby otrzymać darmowego konika.
13. Dlaczego warto skorzystać z makra na myszkę? Wynntils, jak i wspominałem na początku, daje nam opcję ustawiania rzucania umiejętności klawiszami, ale jednak myszka z bocznymi klawiszami, odpowiednia przerwa pomiędzy kliknięciami jest lepsza, bo w Wynncraft używamy umiejętności myszką. Prawy, prawy, lewy i cyk, leci jakiś skill, oczywiście zżerając nam trochę many. Dlatego jeżeli mamy myszkę z bocznymi klawiszami, lepiej zrobić sobie makro na wciśnięcie z odpowiednimi przerwami. Działa to zdecydowanie lepiej, przyjemniej i jest mniejsza szansa na to, że taki skill się nie rzuci z uwagi na przykład na laga albo na otrzymanie obrażeń. 14. Dlaczego w niektórych miastach jest dostępny jakiś balonik? Co to jest? To jest, moi drodzy, feature, który ja kiedyś porządnie opisałem i zaproponowałem autorom gry, a który w podobnej formie, praktycznie takiej samej, został dodany, mimo że na moją propozycję wylał się wtedy hejt nieco, sorry, spierdzielonego community Wynncrafta, czyli taki klasyczny toxic weteranów nie chcących żadnych zmian. Ja chciałem w tej grze zobaczyć housing i został dodany. Balonikiem możemy udać się do swojego prywatnego małego światka, w którym możemy budować sobie swoją chatkę. Domek mogą odwiedzać też inni, a w nim możemy stawiać nawet NPC, którzy są w miastach. Mega sprawa. 15. Dlaczego jak umrę, to gra podaje mi, że coś mi się tam zepsuło, że jakiś soul point się zmniejszył albo coś straciłem? O co chodzi? Czy śmierć cokolwiek kosztuje, czy mogę stracić ekwipunek? Tak, możesz. Po prawej stronie interfejsu na dole znajdziesz ikonkę soul pointów. One regenerują się z czasem. Jeżeli używasz szybkiej podróży lub zginiesz, tracisz te soul pointy, a im mniej ich masz, tym większa szansa, że utracisz coś cennego. Na początku śmierć nic nie kosztuje. Jeżeli giniemy często, tracimy już na przykład składniki do craftingu z woreczka, potem coś z plecaka, a ostatecznie nawet nasze przedmioty. Są też itemy, które przyspieszają lub spowalniają odnawianie soul pointów. 16. Dlaczego warto zajrzeć do Party Findera? Jednym z głównych problemów gry MMORPG jest czasem po prostu granie solo. W Wynncrafcie mamy ciekawy system, by jednak się socjalizować i przestać być piwniczakiem grającym solo. Poza oczywiście opcją gry poprzez Discord gry albo zaglądając na brodatą grupkę grową na naszym Discordzie, w miastach znajdziemy NPC, którzy nazywają się Party Finder. Tworząc drużynę w grze, możemy dołączyć do innych albo tworzyć nasze party na dołączanie do innych. Fajna sprawa, by po prostu się spróbować socjalizować. 17. Dlaczego warto zrozumieć dodatkowe efekty takie jak Poison, Thorns, Explosion albo Mana Cost? Poison zadaje obrażenia w czasie przez 3 sekundy. Thorns odbija obrażenia fizyczne. Reflection obrażenia magiczne. Explosion daje szansę na to, że mob wybucha po śmierci, zadając obrażenia wokół. A na przykład Mana Cost dzieli się na dwa rodzaje: Raw Mana Cost i Percentage Mana Cost, czyli jedynka, pierwsza ta forma, powiedzmy raw, zmniejsza nam, obniża nam koszt użycia czarów o konkretną ilość many, na przykład o jeden punkt. Drugi efekt o pewien procent. Statystyk jest sporo, ale są proste do zrozumienia.
18. Dlaczego warto ogarnąć, czym są żywioły w grze? Postać rozwijamy w stronę, powiedzmy, 5 żywiołów. Siła, zwiększone obrażenia natury oraz wszystkie inne obrażenia po trochu. Zręczność, jaka Dexterity, zwiększa obrażenia od piorunów, ale też szanse na obrażenia krytyczne. Inteligencja zmniejsza nam powoli koszt na użycie umiejętności, koszt many, ale też zwiększa obrażenia od wody. Ogień zwiększa nam obrażenia od ognia, ale też zmniejsza otrzymywane obrażenia ogółem. Zaś wiatr zwiększa nam obrażenia od wiatru, <laughs> ale daje szansę na całkowite uniknięcie zadanych nam obrażeń. I tutaj musimy balansować te statystyki w zależności od wymagań przedmiotów, albo tego mniej więcej jakim, powiedzmy, buildem byśmy chcieli grać, czyli kreacją postaci. 19. Dlaczego warto zajrzeć do aukcjonera? Tak, Wynncraft oferuje też globalny handel za pomocą systemu sprzedaży i aukcji. Możemy wystawiać przedmioty lub je kupować. Może ten NPC do handlu wygląda troszeczkę koślawo, ale zrobiony jest niezwykle zaawansowanie. Jeżeli dostajemy łomot, możemy wybrać na przykład kostury magiczne dla maga, na przykład kategoria rzadkie do levelu 20 i na przykład statystyki z poisonem. I pac, możemy sobie taki kupić, jeżeli oczywiście taki jest w ofercie. Albo jeżeli produkujemy sporo surowców lub przedmiotów do craftingu, też możemy spróbować je opchnąć na rynku. 20. Dlaczego Wynncraft nie jest dla ciebie? Klasyczne antypytanie na koniec takich piguł. Dlatego, że gra bazuje na Javie. Wynncraft jest javowy i taki raczej pozostanie. Dodatkowo na razie warto mieć wersję 1.12.2, następnie warto pokombinować z teksturami, bo sam Wynncraft bazowo wygląda tak trochę ulizanie, staro i chyba w rozdzielczości, jak się nie mylę, 16x16, a nie 32x32. Również z uwagi na różnice poziomowe między tobą a znajomymi lub innymi sprawia to, że no po prostu gra jest troszeczkę solowa, na pewno dużo mocniej solowa niż standardowe gry MMORPG. Są oczywiście klany, są bitwy klanowe, jednak napadanie na przykład na regiony kontrolowane przez klany wymaga dużego zgrania, jednak te społeczności klanowe w tej grze są troszeczkę przymknięte. I cóż, chyba tyle. To oczywiście piguła 20 punktów dla osób, które tylko liznęły Wynncrafta, albo w ogóle nie miały tego okazji po prostu zrobić. I nie, niestety nie jest to materiał sponsorowany, bo jak mówiłem na początku, link do oferty w opisie jest do G2, nie do oficjalnej strony. Chciałbym też podzielić się z wami ciekawą wiadomością. Jestem helperem w community gry BattleBit Remastered, mocno dbając o to, by nadchodzący playtest do tej gry sięgnął jak najdalej. 8 kwietnia ruszamy z grubym, myślę, że nawet 6-7 godzinnym live'em z BattleBit Remastered od godziny 17:00, przynajmniej taki jest plan. Serdecznie was do tego zapraszam, bo będziemy mogli zagrać sobie bez problemu razem. Tyle.